Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, w którym porozmawiamy o premiach, które są w tym tygodniu w GTA Online. Wspomnimy sobie też coś o zniżkach, o rzeczach, jakie się pojawiły w tym tygodniu w GTA Online, ale najpierw te premie. Premie są chyba najciekawsze w tym tygodniu i powiem wam, że no, robi się ciekawie. Premie są naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre i to może wskazywać na to, że może niedługo będzie jakieś duże DLC. Zawsze jak ma wychodzić duże DLC, wcześniej się pojawiają premie. Także kto wie, chociaż wydaje mi się, że jest troszeczkę za wcześniej. Ale no, Rockstar nas zaskoczył już z Arena War DLC, więc może zaskoczą nas po raz drugi. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym bądź razie, jak widzicie, jesteśmy w magazynie z paczkami, także możecie się już domyśleć, że mamy tutaj podwójną premię. I rzeczywiście tak jest. Mamy tutaj razy dwa po raz kolejny. Ostatni raz mieliśmy tą premię 2-3 tygodnie temu. Także Rockstar dość szybko dał podwójną premię na paczki. Można na paczkach oczywiście bardzo, ale to bardzo dużo zarobić. Ja tutaj mam przedmiot specjalny do sprzedania za 230 tysięcy. Jest to oczywiście złoty minigun. On chodzi normalnie po 100, nieco ponad 100 tysięcy. Więc tutaj macie dowód na to, że rzeczywiście taka premia istnieje. Ale to nie wszystko. To nie wszystko, ponieważ mamy również premię na import-export. Dość długo wyczekiwana premia. Tylko niestety nie razy dwa. Jest to półtora raza tutaj tej podwójnej premii. Ale wiecie, zawsze coś. Czy teraz się tak zastanawiam, tutaj macie teraz potwierdzenie, że rzeczywiście taka podwójna premia jest. Normalnie się zarabia na dealerze na klasie wysokiej 100 tysięcy, teraz to wynosi 150 tysięcy. Oczywiście tutaj koszt tuningu minus 30 tysięcy i minus też koszta uszkodzeń. I tak się właśnie zastanawiam, co lepiej robić, bo są tutaj dwa biznesy grindowe. Na dwa biznesy grindowe mamy podwójną premię. Standardowo się robi tylko jeden z nich i wydaje mi się, że w tym tygodniu, mimo tego, że jest podwójna premia, właściwie półtora premii na import-export, to lepiej chyba robić paczki. Na paczkach wydaje mi się, że zarobicie troszeczkę więcej. Chociaż import-export jest dość wygodnym biznesem. Też szłoby coś tutaj zarobić chociażby na tych kolekcjach, które są dość dużo warte. Także moim skromnym zdaniem lepiej w tym tygodniu robić paczki, jeżeli chcecie dużo zarobić. Chyba że wam się paczki znudziły po ostatnich podwójnych premiach, no to możecie już robić ten import-export. Ja będę robił trochę tego, trochę tego. W tym tygodniu na pewno nie będę bił jakiegoś rekordu zarobku, poza tym pół tygodnia spędzam na wyjeździe. Także, no będę robił po prostu to, co mi się podoba. Jakoś tutaj dużo pieniędzy nie potrzebuję. Jeżeli chodzi jeszcze o podwójne premie, oczywiście mamy też podwójnie premiowane tryby. Nie mamy podwójnej premii na areny, a szkoda, bo tam się fajnie wbijało respa na kole fortuny. No, zarabiało się też całkiem przyjemnie, chociaż pamiętajcie, tryby nigdy nie są do zarabiania. Do zarabiania są tylko i wyłącznie biznesy, nic więcej. Ale jeżeli chodzi o wbijanie respa, no to jak najbardziej, no to tryby od tego są całkiem spoko. Na arenę tej podwójnej premii nie mamy, ale mamy tutaj podwójną premię na Gonitwa Remix, jak widzicie.
Na tym można troszeczkę respa wbić. Utrzymaj tempo, tutaj też jest podwójna premia. I jeszcze z innych adwersarzy, nie wiem, czy jeszcze coś tutaj było. Tutaj już sprawdziłem całą listę, ale tutaj już więcej trybów nie jest premiowanych, tylko te dwa adwersarze, które wam pokazałem, tylko tam możemy zarobić razy dwa, wbijać respa razy dwa. I to jest chyba tyle, jeżeli chodzi o premię w tym tygodniu. Jeżeli coś ominąłem, to tam na dole w komentarzu wam napiszę jeszcze przy piętym poście, jeżeli jeszcze coś innego będzie podwójnie premiowane. Nie sprawdzałem jeszcze takich rzeczy jak na przykład misje w Terrorbite, misje w klubie motocyklowym, ale wydaje mi się, że tam wszystko jest normalnie. Jak coś, to dopiszę. Oczywiście, mamy nowy samochód w tym tygodniu, Schlagen, będziemy go testować i na live'ie. Właściwie to jak to oglądacie, może już jest po live'ie, w sumie nie wiem, kiedy ten odcinek wrzucę. W każdym bądź razie też będzie normalny odcinek na kanale z testu Schlagena. Prezentuje się bardzo ciekawie, mówi się, że ma być rywalem Pariacha, ale nie wiadomo, jak to wyjdzie w praktyce, tak więc na pewno wyczekujcie tutaj odcinka porównawczego. Niedługo też się pojawi na kanale, w środę albo czwartek. No i teraz może sprawdźmy sobie zniżki, na co my tutaj mamy zniżki. W sumie może tutaj byłem na Legendary, to może to Legendary już sobie tutaj sprawdźmy. Jester Classic jest przeceniony, Tyrant, Flash GT. No póki co nie widzę tutaj czegoś, czym warto byłoby się zainteresować. Na Souternie zaś zobaczmy, czy coś tutaj mamy. Chociaż póki co ja tutaj nic nie widzę. Chyba tutaj będzie pusto, jeżeli chodzi o jakieś zniżki. Nic tutaj przekreślonego nie widzę niestety. No i Warstock. Na Warstocku myślę, że coś powinno być. Dobra, Scramjet jest przeceniony. Ale nie jest to pojazd też warty uwagi. Czołg też jest przeceniony. Jeżeli jeździliście dużo starym czołgiem, to możecie sobie kupić ten nowy czołg. Jeżeli nie jeździliście starym, to raczej nowy wam się nie przyda. Ale też jest tutaj zniżka. Na Volatora też jest zniżka, na Czernoboga też jest zniżka. Nie są to jakieś pojazdy, które się w czymś wyróżniają. Przynajmniej w mojej opinii. No ten Czernobog na przykład pada na inną rakietę RPG, tak? To jest naprawdę, jak dla mnie jest bardzo słaby. Tutaj już na Warstocku, jak widzicie, nic nie ma. Na stronie Benego również tutaj nic nie mamy. Wszystkie ceny są normalne. Na Alitas Travel również nie ma żadnych przecen. No i tutaj też przeklikałem wszystkie posiadłości biznesowe, czyli te bunkry, bazy, hangary, kluby nocne, ale tutaj też na nic nie mamy zniżki. Wszystkie ceny są normalne. Ale za to mamy przecenione biura i to jest bardzo, ale to bardzo fajna sprawa. Teraz najtańsze biuro kosztuje 700 tysięcy, a najdroższe kosztuje 2 miliony 800, jeżeli oczywiście tutaj nie wliczamy ulepszeń. No ulepszenia widzę, że kosztują normalnie tyle co zawsze. Ale jeżeli ktoś dopiero zaczyna, nie ma jeszcze biura, naprawdę warto biuro kupić, od biura się zaczyna grę, jeżeli chcecie oczywiście rozwinąć się biznesowo. No i ostatnia przecena, jaką zauważyłem, jest tutaj na komputerze w biurze. Mamy przecenione magazyny na paczki, wszystkie magazyny, i małe, i średnie, i duże. Także jeżeli ktoś z was tego magazynu nie ma, no to warto sobie taki magazyn zakupić i oczywiście korzystać z tej podwójnej premii, którą Rockstar nam daje w tym tygodniu. No tutaj mamy akurat magazyn za 200, kiedy normalnie kosztuje 3 miliony 500. Tutaj mamy 3 miliony i teraz kosztuje 1 800 000. No wszystkie magazyny, jak widzicie, są przecenione. Tutaj damy sobie średnie. No średnie kosztują nieco ponad 500 tysięcy, więc jest to stosunkowo niedużo. Małe magazyny kosztują po 200 tysięcy. O, tutaj jest za 190 tysięcy nawet, 150 tysięcy, także kosztuje naprawdę bardzo tanio. Jeżeli ktoś z was nie ma magazynu, warto kupić, no i korzystać z tej premii, bo na pewno wyjdziecie na tym na plusie. A w tym materiale to już właściwie tyle. Jeżeli tutaj ominąłem jakieś premie albo zniżki, no to napiszę wam o tym tam na dole w komentarzu, w przypiętym poście, w przypiętym komentarzu. Ale myślę, że raczej tutaj jakiejś zaległości nie mamy. Jeżeli materiał wam się podobał, zachęcam was do pozostawienia łapeczki w górę. Jeżeli ktoś z was jest nowy na tym kanale, a na pewno takie osoby oglądają ten materiał, no to też ciebie zachęcam do zostawienia subika tam na dole pod filmem. Na pewno nie pożałujesz, jeżeli tutaj lubisz GTA Online. No a my widzimy się w kolejnych odcinkach, widzimy się też na live'ach, na które was zapraszam, także do zobaczenia wszystkim, cześć!